Plotką jest, że człowiek się uodporni na działanie toksyny botulinowej. Nie jest tak, że jak już zaczniemy korygować nadpotliwość toksyną botulinową, to po pierwsze będziemy musieli robić to zawsze, a po drugie będziemy musieli robić to coraz częściej. Wręcz przeciwnie. Owszem, mózg się przyzwyczaja do tego zabiegu, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, czy też wyrażenia znaczeniu dla nas, to znaczy, że z czasem te zabiegi trzeba robić coraz rzadziej. Czyli na przykład mam w praktyce pacjentkę, która przychodziła raz na pół roku, a teraz przychodzi raz na 9 miesięcy. Prawdopodobnie będzie przychodzić na zabieg raz na 12 miesięcy. Nie adaptujemy się do tej korekty i nie jest tak, że jeżeli pierwszy zabieg był super, przyjdziemy za pół roku i ten zabieg już wtedy nie zadziała. Oczywiście on może mieć trochę inny skutek pod względem skuteczności, jeżeli użyjemy innej dawki leku, jeżeli będzie on wykonany trochę inaczej, jeżeli na przykład będziemy teraz w zaostrzeniu jakiejś choroby endokrynologicznej, jeżeli wykona go inny lekarz innym rozcieńczeniem, ale nie ma takiej możliwości, że zabieg raz zadziałał, a za pół roku nie zadziała.